Na obiadek była sobie wątróbeczka, a dzisiaj zacząłem robić takie smarowidło i w trakcie pomyślałem, a nagram, <clears throat> może się komuś przyda. Blendujemy i będziemy mieli fajne smara-, smarowidło na, na chlebek, na bułeczkę. Świetna sprawa. Macie w domu blender, to zróbcie sobie takie smarowidło na kanapeczki z wątróbki. To musi być silny blender, ja akurat nie mam, nie posiadam i takim małym się bawię. Tak to wygląda po zmiksowaniu. Przyprawy dajcie, jakie tylko chcecie. Co wam ko podpowiada? Co to, co lubicie. Ja tylko dałem pieprzu i jest zajebiste.